Witam Was bardzo serdecznie, moje drogie dzieci, na moim zaczarowanym kanale Instagram. Jak widzicie, skurwysyn na moim nosie ma się świetnie. O, słuchajcie mnie uważnie, nie? Dostałem kilka przekozackich, przekozackich wiadomości prywatnych o treści: ty kurwo jebana, <laughs> ty kurwo jebana, ile ci TVN zapłaciło za szkalowanie polskiej telewizji publicznej. <laughs> Słuchajcie, muszę się do czegoś przyznać. To wszystko prawda. Byłem razem z grupą celebrytów latami szkolony do jebania TVP przez grupę niemiecko-rosyjskich gejów, marksistów i to wszystko prawda. To się zdarzyło naprawdę. Chciałem jeszcze tylko dodać jedną rzecz, nie? Żeby była jasność. Tej, każda telewizja ssie digidonga. Każda jedna, bez wyjątku. Rzecz w tym, że TVP oprócz tego, że ssie digidonga, to jeszcze żre gówno. <laughs> To jest różnica między nimi. Telewizja ma pojedyncze plusy. Na przykład uwielbiam program Doktor Pryszczylla, uwielbiam Wizę na miłość, przekozacka rzecz. Nie wiem, czy widzieliście, ale na przykład w M jak miłość Chłopkowa leci na dwa fronty z mroczkami. W ogóle mnie zastanawia jedna rzecz, nie? Może my wszyscy się mylimy i może oni się nie nazywają Mroczek, tylko Mr. Oczek. Ale kurwa, służ.